Hej kochani, witam Was serdecznie ponownie, korzystając z okazji, że mam już makijaż, ponieważ przed chwilą dosłownie skończyłam kręcić poprzedni tutorial z nakładaniem minerałów na sucho i na mokro. Stwierdziłam, że włączę lokówkę i pokażę Wam, jak robię takie retrofale. Idealnie by było, gdyby sprawdziła się moja nowa lokówka od Remingtona, ta o takiej grubszej średnicy i wtedy te loki byłyby jeszcze bardziej takie mięsiste, bardziej pełne. Natomiast ona się totalnie nie sprawdziła, loki się nie utrzymują, moje włosy po prostu się rozprostowywują, więc posiłkuję się swoją starą, cienką lokówką Philips Salon and Curl. Jeżeli jesteście ciekawi, jak tworzę właśnie takie fale na swojej długości włosów, to serdecznie zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Kochani, jeszcze póki pamiętam, to jeżeli spodoba Wam się ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, bo uwielbiam czytać Wasze komentarze i na nie odpowiadać. Oraz zostawcie oczywiście subskrypcję, bo tak patrzę na ten swój licznik i nie mogę uwierzyć, że dobijamy już do 10 tysięcy. Nie przedłużam i oczywiście zapraszam do oglądania. I tak wyglądają moje włosy po umyciu. Ja ich nie stylizowałam, nie podnosiłam ich objętości. Ja je tylko umyłam i one sobie wyschły i wyglądają w ten sposób. Są bardzo proste, wywijają się na końcach. Jeżeli kogoś to interesuje, to tak się składa, że przyniosłam kosmetyki, którymi myję włosy i pielęgnuję. I to jest ostatnio Cafe Mini szampon z ceramidami. Odżywka to jest Halier, odżywka, która jest cudowną odżywką, przepięknie wygładza poplątańce. Jedynym minusem tej odżywki to jest jej cena, ale tak nie znalazłam żadnego i to jest odżywka, która bardzo mi przypomina w działaniu tą odżywkę z Davinessa z linii Oi, którą tak uwielbiam. Tą odżywkę już kończę i naprawdę ją bardzo lubię i polecam. No tak jak mówię, niestety cena jest dość wysoka. I na to wszystko zawsze kończąc moją pielęgnację nakładam eliksir z Cofans, taki wygładzająco rozświetlający i jego też bardzo lubię. Tylko niestety jego minus jest taki, że dostępny jest tylko w profesjonalnych salonach albo profesjonalnych hurtowniach kosmetycznych, bo no to jest produkt profesjonalny, jest bardzo wydajny, słuchajcie, używam go od sierpnia, zobaczcie, wykorzystałam już połowę opakowania, zużyłam już połowę opakowania. No tak, ale to są właśnie takie moje rzeczy ostatnio ulubione do włosów i tak wygląda moja pielęgnacja. Ale przechodząc do samej stylizacji, podzielę sobie włosy teraz na sekcje. Zabieram tutaj z przodu jakby połówkę włosów, zostawiam coś takiego i z tyłu zabiorę też większą część. O. Może ja się obniżę.
O kurczę, zapomniałam przynieść z L'Oreala ten krem, który chroni przed wysoką temperaturą. Ja go dzisiaj też nałożyłam. Wkleję Wam zdjęcie, żebyście widziały, czym chronię włosy przed wysoką temperaturą. Ostatnio też chyba pokazywałam Wam ten produkt, też był w ulubieńcach. Oddzieliłam sobie teraz górną sekcję włosów, tą górną partię i zabieram się za kręcenie. I nie pamiętam, czy pokazywałam Wam kiedyś to urządzenie do kręcenia moich loków. To nie jest prostownica, to jest okrągła lokówka, ale ta cieńsza lokówka. Pamiętacie moją wpadkę z Remingtonem, z tą grubą lokówką, która bardzo ładnie nakręcała włosy, ale skręt się kompletnie nie utrzymywał, bo chciałam właśnie sobie wymienić tą moją cienką na grubszą i niestety nie sprawdziła mi się wcale, więc w dalszym ciągu używam tej mojej cienkiej. I to jest lokówka marki Philips Salon Curl Ceramid i to jest właśnie powłoka ceramiczna, tak, powłoka ceramiczna. Ja odkręciłam tutaj, wiecie, tą rączkę taką, którą można sobie przytrzymywać włosy, bo ona mi tutaj kompletnie była niepotrzebna i nie używałam jej nigdy, nie przytrzymywałam sobie w ten sposób włosów, bo ja po prostu kręcę i przytrzymuję palcami. Powinnam mieć do tego też specjalne rękawiczki, ale jakoś nigdy nie stanęły one na mojej drodze. Chwytam cienkie pasma i zaczynam kręcić od nasady do zewnątrz, zakręcając włosy. I na mojej długości robię to, na tej grubości lokówki robię to dwa razy. I robię tak z każdym pasmem, zakręcam do zewnątrz dwa razy i końcówkę sobie tutaj zostawiam. I trzymam włosy na tej lokówce około 10 sekund. Z tyłu mam troszeczkę krótsze włosy, więc zawijam tylko raz na lokówkę. I takie loki zostawiam, nic z nimi nie robię, nie ruszam ich, czekam, aż one sobie spokojnie wystygną i się same utrwalą, bo jeżeli takie gorące loki zaczniemy rozczesywać, to one się po prostu nam rozprostują. Więc ja je teraz zostawiam i kręcę sobie spokojnie dalej. Tutaj coś jeszcze mam, widzę, nie nakręconego, jakiś mały fragmencik. I tu zmieniam rękę i teraz trzymam lewą ręką sobie lokówkę, a prawą nawijam. Lokówką pracuje mi się troszeczkę łatwiej niż prostownicą, przynajmniej z tej mojej prawej strony, bo ja tutaj zawsze mam problem, żeby wykręcić ładne loki. Nie wiem, jakoś tak te ręce mi dziwnie pracują, ta lewa ręka nie jest aż tak sprawna i ona mi nie do końca chce wykręcać te loki. A jednak lokówka jest moim zdaniem troszeczkę prostszym narzędziem.
I tak wygląda nakręcona pierwsza warstwa. To są teraz takie barokowe loki, ale spokojnie, za chwilę to sobie dopracuję, dokręcę tutaj drugą część i będę później rozczesywała, także to nie będzie taki efekt. I tutaj w zależności od tego, jak bardzo chcecie mieć te włosy nakręcone, możecie sobie regulować jakby wysokość tego pierwszego skrętu, bo nie musicie iść od samej nasady. Możecie sobie zacząć kręcić włosy na przykład od połowy i zakręcić tylko jeden raz. Ja sobie tutaj nakręcę półtorej i wtedy wyjdzie Wam tylko taki jeden połamaniec, jeżeli właśnie nakręcicie tylko raz i od połowy włosów, to będzie tylko taka delikatna fala. I też ważne jest, w którą stronę trzymacie lokówkę. Ja ją zawsze trzymam pionowo, po to, żeby właśnie ten lok wyszedł w ten sposób. Zobaczcie, jaki tutaj jest lok na 3 razy. Tutaj to pasmo ewidentnie chce mi przejść na tą stronę. Nie chcą się te moje włosy układać ze środkowym przedziałkiem. I co mi tu jeszcze zostało? Zostało mi to. I jak te włosy chcą mi się tutaj ułożyć? Te idą ewidentnie na bok, a te mi tutaj zostaną. Więc podzielę sobie na dwa pasma i nakręcę osobno. I to pasmo mi ostatnie zostało. Kręcę tak samo jak wszystkie, ale ono jest ewidentnie dłuższe, więc na 3 razy pójdzie.
No i mogłam powiedzieć, fryzura gotowa. Ale nie, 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 ja nie zostawię teraz tak tych loków, tych babcinych, barokowych loków. Ja je sobie delikatnie roztrzepię, tylko one są jeszcze tutaj ciepłe, więc chwileczkę poczekam. Spryskam lakierem i teraz używam taftu granatowego, to jest Ultimate Hold Crystal Shine na poziomie numer 6. No i teraz palcami delikatnie je rozczesuję. I słuchajcie, na koniec jeszcze nakładam odrobinę, dosłownie jedną pompeczkę tego eliksiru, po to, żeby włosy ładnie nabłyszczyć. Teraz idąc za Waszą poradą, zakupiłam sobie szeroki grzebień i odłożyłam szczotkę Tangle Teezer. Nie używam już jej, bo stwierdziłyście, że ona bardzo niszczy włosy. Ja jakoś tak nie zauważyłam u siebie. No ale faktycznie szeroki grzebień wydaje się być takim grzebieniem, który nie szarpie tych włosów i jest delikatniejszy. I teraz mogłam te loki zostawić tak jak były i to jest taki, wiecie, artystyczny nieład. Albo mogę je właśnie rozczesać szczotką albo grzebieniem i uzyskać właśnie takie fale, można by to było powiedzieć. Kochani, i retrofale gotowe. To są takie właśnie fale po łamańce i ja bym uzyskała o wiele lepszy efekt na mojej długości włosów tą długą, grubą lokówką z Remingtona. Niestety te loki okazały się tak nietrwałe i lok ładnie się nakręcał, natomiast on po prostu się tak szybko rozprostowuje, że ta lokówka kompletnie mi się do niczego nie nadaje. No i muszę się posiłkować swoją właśnie starą, cienką lokówką. I jeżeli macie takie grubsze, to technika jest ta sama i ten efekt będzie jeszcze ładniejszy. Będą te loki takie mięsiste, takie grube i bardzo efektowne. Mimo wszystko mam nadzieję, że ten filmik okazał się troszeczkę pomocny. Technika jest dokładnie taka sama, jeżeli właśnie macie grubsze lokówki, albo jeżeli macie krótsze włosy, no to ta cienka będzie właśnie odpowiednia. Dziękuję Wam serdecznie, kochani, dzisiaj za uwagę i do zobaczenia. Buziaczki, pa!